Niesamowite, co znalazłem. Jestem w Warszawie i tak sobie szedłem, bo wracam z ciekawego spotkania, a tu widzę naprawa obuwia. Naprawa obuwia, wkładki ortopedyczne, Aleja Wyzwolenia 12. Usługi, jeszcze stare znaki. Dobrze, że jeszcze usługi funkcjonują. Wpadajcie. Aleja Wyzwolenia 12. Warszawa. No to się już teraz już nie dzieje, bo wszystko kupujemy, nie naprawiamy obuwia, choć ja lubię nosić dobre buty, a potem je w razie czego naprawić, a nie z jakąś słabiznę, która po kilku miesiącach noszenia, a może nawet i wcześniej, rozpada się. No takie są reguły gry. No ale my mamy konsumować, prawda? Mamy codziennie coś konsumować, wydawać pieniądze, nie naprawiać, bo naprawianie niczemu dobremu nie służy, bo w myśl takiego globalnego rozsądku, jak kupujesz, to się rozwijasz, a jak nie kupujesz, to się nie rozwijasz. A co za tym idzie? Usługi nie są ważne, bo usługi wypierają sprzedaż. A przecież my mamy tylko kupować, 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 kupować. To ja mówię kupowaniu nie, usługom tak. To chyba tyle z pięknego miejsca. Mam dzisiaj bardzo dobry dzień, jest wtorek. Kilka ciekawych spotkań. Pozdrowienia dla wszystkich moich przyjaciół. I kupujcie dobre rzeczy, a potem, jeżeli się zaczną psuć, noście do szewca czy do innego usługodawcy. A my jako usługobiorcy wspierajmy ich, tych naszych usługodawców, żeby mogli się rozwijać. Tak to jest na świecie, a nie wszystko kupować, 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 bo ktoś z globalistów tak nam to próbuje wdrożyć do naszego mózgu. No dobra, jestem na miejscu. O, jeszcze spojrzenie na stare Volvo. Stare Volvo, o, słaby, słaby obraz, ale to jest to Volvo już zabytkowe. 240, 244. Dobra, może kiedyś zrobię w lepszej rozdzielczości i w lepszym świetle.